Hmm. Teraz pokażę Wam, jak na tokarce możemy sobie zapolerować wałek, który jest pokryty lekko rdzą i nalotem. A więc na początku nałożę, kładę kawałek kartonu lub papieru, żeby nie opiłki, które będą spadały z płótna i z wałka, żeby nie spadały bezpośrednio na łoże. Papier mu musi być, żeby nie miał żadnych farfocli, nitek, bo przy dużych obrotach może nam wkręcić na wałek. Obroty do polerowania ustawiamy na większe, tak także tu w tym przypadku na zajączka. Włączamy najpierw stycznik, włączamy lewe obroty i robimy faskę. Mamy faskę zrobioną. Teraz pokażę na razie bez włączania obrotów, jak ustawić papier. Nie wolno papieru zbliżać bardzo blisko do siebie, bo może nam obrócić i zaciągnąć palce. Papier powinien być ustawiony pod lekkim kątem. Pokażę w tą stronę, o tak. Tylko ustawiamy w tą stronę do siebie. Nie zbliżamy go nigdy bardzo, za bardzo i nie, nie ściskamy przy samym wałku. Zawsze polerujemy, czy coś robimy, żeby nie była ręka nad uchwytem tokarskim, tylko zawsze od drugiej strony. I zawsze papier ciągniemy w kierunku do siebie. I tak jak mówię, musi być kąt rozwarty albo ostry przynajmniej sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. Nie, ści-, nie wolno, nie wolno ściskać papieru i robić coś takiego. Nie wolno w ten sposób polerować, bo możemy sobie zrobić krzywdę. Dziękuję.